Zapraszamy na wywiad z panem Waldemarem Woźniakowskim, właścicielem prywatnego domu opieki GERMED, zlokalizowanego w Nowym Dworze Mazowieckim przy ulicy Łęczna jeden. To miejsce powstało z myślą o seniorach, którzy potrzebują profesjonalnej opieki i wsparcia w codziennym funkcjonowaniu. Placówka oferuje komfortowe warunki, indywidualne podejście oraz ciepłą domową atmosferę. W rozmowie poruszymy tematy związane z codziennym życiem mieszkańców, zakresem świadczonych usług oraz podejściem do zdrowia fizycznego i psychicznego podopiecznych.
Co zadecydowało o otwarciu właśnie takiej placówki?
Zauważyliśmy rosnące zapotrzebowanie na profesjonalną opiekę senioralną, dostosowaną do indywidualnych potrzeb podopiecznych. Wiele rodzin poszukuje wsparcia w opiece nad bliskimi, dlatego stworzyliśmy miejsce, które łączy nowoczesne standardy z rodzinną atmosferą oraz indywidualnym podejściem.
Jakie elementy wchodzą w skład oferty Państwa domu opieki?
Nasza oferta obejmuje opiekę medyczną, pielęgnacyjną i rehabilitacyjną, dostosowaną do potrzeb seniorów. Organizujemy zajęcia kulturalne, a także zapewniamy pełne wyżywienie, dopasowane do indywidualnych wymagań dietetycznych.
Jak wygląda typowy dzień w Państwa placówce?
Dzień zaczynamy od porannej toalety i śniadania, po czym mieszkańcy mogą uczestniczyć w różnego rodzaju zajęciach. Po obiedzie jest czas na odpoczynek, indywidualne aktywności lub spotkania z bliskimi. Popołudniami organizujemy zajęcia integracyjne, a wieczorem kolację i czas na relaks, czytanie, rozmowy lub seans filmowy.
Jak wygląda dostępność wolnych miejsc w Państwa placówce?
Sytuacja wolnych miejsc zależy od aktualnego zapotrzebowania, dlatego rekomendujemy wcześniejszy kontakt w celu ustalenia dostępności. Prowadzimy również listę rezerwacyjną, aby w razie potrzeby rodziny mogły zaplanować pobyt dla swoich bliskich z wyprzedzeniem.
Jakie dodatkowe atrakcje oferują Państwo mieszkańcom poza codziennymi aktywnościami?
Poza standardowymi zajęciami oferujemy koncerty, warsztaty artystyczne, spotkania z gośćmi specjalnymi, wycieczki oraz wspólne świętowanie ważnych wydarzeń. Regularnie organizujemy także zajęcia ogrodnicze, seanse filmowe i zajęcia relaksacyjne.
Jak dbają Państwo o zdrowie fizyczne mieszkańców?
Zapewniamy dostęp do zajęć ruchowych rehabilitacji oraz spacerów na świeżym powietrzu. Współpracujemy z fizjoterapeutami, którzy pomagają w utrzymaniu sprawności ruchowej, a także dostosowujemy aktywności do indywidualnych możliwości naszych mieszkańców.
Jak dbają Państwo o zdrowie psychiczne podopiecznych?
Regularnie organizujemy zajęcia integracyjne, terapeutyczne i spotkania z psychologiem. Tworzymy przyjazną atmosferę, w której każdy mieszkaniec czuje się wysłuchany i akceptowany. Duży nacisk kładziemy na aktywności poprawiające samopoczucie i budowanie więzi społecznych.
Jak dom opieki wspiera kontakty mieszkańców z ich rodzinami?
Zachęcamy do regularnych odwiedzin oraz umożliwiamy kontakt telefoniczny i wideorozmowy. Organizujemy również spotkania rodzinne i wydarzenia, podczas których bliscy mogą wspólnie spędzać czas z mieszkańcami w przyjaznej atmosferze.
Jak wyglądają w Państwa placówce obchody świąt, takich jak Boże Narodzenie czy Wielkanoc?
Święta w naszej placówce to czas pełen ciepła i radości. Organizujemy wspólne kolacje wigilijne, śniadania wielkanocne, koncerty i spotkania rodzinne. Dekorujemy przestrzenie, przygotowujemy tradycyjne potrawy i dbamy o to, by mieszkańcy mogli poczuć atmosferę świąt.
Jaka idea przyświeca Państwa działalności?
Naszym celem jest zapewnienie seniorom godnego, komfortowego życia w atmosferze ciepła i troski. Dążymy do tego, aby każdy mieszkaniec czuł się u nas bezpiecznie i miał zapewnioną opiekę dostosowaną do swoich potrzeb. Wierzymy, że starość powinna być czasem pełnym szacunku, wsparcia i możliwości rozwijania pasji.
Prywatny Dom Opieki GERMED w Nowym Dworze Mazowieckim stawia na tworzenie przyjaznej atmosfery, w której seniorzy mogą czuć się jak w domu. Dzięki bogatej ofercie zajęć, profesjonalnej opiece medycznej oraz wsparciu w utrzymaniu relacji z rodziną, placówka ta jest miejscem, gdzie każdy mieszkaniec może cieszyć się godnym i aktywnym życiem.